Niedziela z piosenkami Mieczysława Fogga.
Pradziadek miał szczęście do repertuaru. Stworzył historię polskiej piosenki, polskiej kultury zapisanej w piosence.
Ten tekst coś mówi. To jest fachowość na najwyższym poziomie.
To są te wszystkie cudowne karabiny, że tak powiem, najpotężniejsze, które on miał w słowie, w dźwięku.
Premiera dziś od siedemnastej piętnaście w T V P Kultura. Dziś wieczorem w T V P Kultura o dwudziestej cały ten zgiełk. O dwudziestej drugiej piętnaście Kulturalni, a o dwudziestej trzeciej pięć w Teatrotece nocą spektakl Dzień dobry, wszyscy umrzemy. Kobra w Teatrze Telewizji.
Po pierwsze widzę mojego szefa, mecenasa Roche, zamordowanego. Po drugie dzwonię do komisariatu. Po trzecie mdleję. Po czwarte, kiedy przychodzę do siebie, trup zniknął.
Irena Kwiatkowska i Edward Dziewoński.
W czyim interesie leży takie pogmatwanie sprawy?
W spektaklu Alicja prowadzi śledztwo.
Wszyscy się ulotnili, ślady się ulatniają. To już nie jest biuro, to jest lotnisko.
We wtorek o dwudziestej w T V P Kultura.
Codziennie robimy mnóstwo rzeczy, bo kochamy. A dzieci nie czekają. Dorastają. Niektóre rzeczy możesz odłożyć na chwilę.
Tato, a co teraz?
Teraz czytamy.
Znajdź czas na czytanie, rozmowy i wygłupy. Łap momenty, które zostaną z wami na zawsze. Czytaj chwilę.